Cześć wszystkim, nazywam się Slav i witam Was w kolejnej przygodzie z łowieniem magnesem. Wrzucam właśnie magnes do rzeki i próbujemy znaleźć coś niezwykłego. Przy okazji jesteśmy teraz w bardzo wyjątkowym miejscu. Po drugiej stronie tej rzeki była baza wojskowa, ale teraz ta baza wojskowa jest całkowicie opuszczona. O, czuję coś na moim magnesie. O. Popatrzcie na bąbelki. Tak, jestem pewny. Co się dzieje? Ja... Mieści się, spójrzcie na linę i bąbelki. Co się dzieje? To może być trochę niebezpieczne, bo to może być znalezisko wojskowe i to może być materiał wybuchowy. Kto wie? Och, zgubiłem to, ale znam lokalizację tej rzeczy i zobaczymy, co to było za rzecz. Mam nadzieję, że to jest gdzieś w pobliżu. Na krawędzi? Tak. Mam to. To jest ciężkie. O, spójrz na to, co to jest. Wow, widzę to, ale nie mam pojęcia, co to jest. No to ruszajmy i zobaczmy. Czy to jest jakoś połączone z bazą wojskową? Nie jestem pewien, ale zobaczmy. Wow, to jest takie ogromne, po prostu olbrzymie, takie duże i ciężkie. To naprawdę trudne, ludzie. No dalej, o, to wygląda jak walizka, pudełko, ogromna książka, to ogromna wojskowa skrzynia. Jestem taki ciekawy, co jest w środku, bo to jest takie ciężkie, o. O mój Boże, chodźcie. Tak, mam to. To jest takie ciężkie, ojej. O rany, chłopaki, to jest nietypowe znalezisko, ale nie chcę tego teraz otwierać, bo to jest ogromne i może być niebezpieczne. No, zamierzam zabrać to do swojego garażu i tam to rozpakować, ale tylko jeśli zdobędziemy tysiąc lajków pod tym filmem. Jeśli jesteście ciekawi, co się tutaj kryje, uwierzcie mi, to jest prawdziwa wojskowa skrzynia. To jest wojskowa skrzynia i mogą się tu znajdować naprawdę ciekawe rzeczy. A jeśli naprawdę chcecie się dowiedzieć, co jest w środku, zostawcie lajka teraz, dajcie mi tysiąc lajków i wtedy otworzymy tę skrzynię. To było całkiem duże i ciężkie znalezisko, ale nie zamierzam się zatrzymywać, bo to było dopiero nasze pierwsze znalezisko i wciąż jestem ciekawy, co jeszcze możemy znaleźć podczas łowienia magnesem.
W pobliżu opuszczonej bazy wojskowej. O, czuję coś. Tak, właśnie tam. Nie jestem pewien. Tak, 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 teraz jestem pewien. Mamy coś. Oczywiście mamy trochę wodorostów. Zobaczmy, co jeszcze. O mój Boże, co to jest za rzecz? O mój Boże. O mój Boże. Mój Boże. To jest broń, to jest pistolet. O, co za znalezisko, chłopaki. Spójrzcie, o, ile czasu to spędziło pod wodą, bo jest takie brudne, całe pokryte rdzą i takie jakby włochate, może nawet jest naładowane, ale nie będę nim potrząsał, bo to bardzo niebezpieczne i naprawdę się tego boję. To wygląda jak u. E, nie wiem, czy wiecie, jak nazywa się ten pistolet. Proszę, napiszcie swoje komentarze poniżej. Rewolwer, rewolwer, tak, może to rewolwer, ale jest dość ciężki, więc... Wiecie, tak bardzo chcę pociągnąć za spust, ale jestem...
Nie zrobię tego.
Nie zrobię tego, bo to jest bardzo niebezpieczne. To coś jest całkowicie pokryte brudem. To coś zostało znalezione w pobliżu bazy e, wojskowej i to jest po prostu niesamowite, więc myślę, że nie tylko po tamtej stronie była baza wojskowa. Myślę, że tutaj również była jakaś część bazy wojskowej po tamtej stronie. Kto wie, bo znaleźliśmy ten pistolet właśnie tutaj, gdzieś w pobliżu, kilka metrów stąd. Może któryś z żołnierzy go wyrzucił. Nie wiem dlaczego, ale już znaleźliśmy dwa bardzo dziwne i bardzo przerażające znaleziska w tej strefie, gdzie kiedyś były jakieś wojskowe rzeczy. Więc y, będę po prostu dalej rzucał magnes w różne miejsca i zobaczę, co jeszcze. O Boże, spójrz tylko na to. Po prostu rzucam magnes i tutaj pojawiły się bąbelki. Tutaj mamy bąbelki i lina się napina. Widzisz, widzisz to ciśnienie? Muszę, tak, widzisz to ciśnienie? Niektórzy z was myślą, że to jest udawane, ale to wcale nie jest udawane. Po prostu rzucam w losowe miejsca i próbuję coś wyciągnąć. I naprawdę nie wiem, co dokładnie złapię następnym razem. O, ale chyba właśnie to straciłem. Co? Co to było? Tak, tak, jest tutaj, bo to poczułem. Tak, mamy to. O, to jakiś metalowy pręt. O nie, nie, to nie jest tylko metalowy pręt. O, to kamera, ale ta kamera jest całkowicie zepsuta. Ale spójrz, ma taki zielony kolor. Niezwykły zielony, tylko wojskowy zielony. Może ta kamera była zainstalowana w bazie wojskowej i...
Może zarejestrowała coś, coś dziwnego. Nie wiem, czy da się zobaczyć jakiś film, który został na niej nagrany. Nie jestem pewien, bo jest całkowicie zepsuta. Co się tam dzieje? Tam pies poluje na kaczkę? Albo wilk, o, a może to pies wojskowy? O mój Boże. Trochę się boję, to było dziwne, mówiłem ci, że to dziwne miejsce, więc rzucajmy dalej magnes i zobaczmy, co jeszcze możemy znaleźć pod wodą, bo mam jakieś przeczucie, że całe to miejsce jest całkowicie pokryte podwodnymi znaleziskami. Spójrz na te bąbelki. Te bąbelki oznaczają, że już coś znaleźliśmy i teraz musimy tylko wyciągnąć to z wody. Mamy już krawędź do góry, do góry, ale mam przeczucie, że to zgubiłem, tak? Magnes jest pusty, ale to nie problem. Rzucamy magnes jeszcze raz, bo gdzieś tutaj to zgubiłem. Pusto, pusto, pusto i tak. Tutaj to zgubiłem i znowu to zgubiłem, ale przynajmniej teraz widzę tę rzecz. Naprawdę nie wiem, co to jest w tej chwili, ale zobaczmy. Wow, co to jest. O, wiem, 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 to jest płyta pancerna. To jest specjalna płyta pancerna, którą nosiło się w ten sposób, żeby chronić ciało żołnierza przed kulami i innymi rzeczami. Ale moim zdaniem ta rzecz wygląda na uszkodzoną. Nie wiem, może to jest wada fabryczna albo fabryczne uszkodzenie, ale może to jest kula, jakiś rodzaj pocisku termicznego, bo zobacz, wygląda na to, że ten metal jest... Był gotowany. Wiem, że był stopiony, więc zobacz. Tutaj mamy coś, co przeszło przez coś. Może to jest zbroja żołnierza, który poległ w walce, kto wie. Albo może to po prostu uszkodzona płyta pancerna, ale tak czy inaczej to kolejne militarne znalezisko. Więc to kolejny dowód, że tutaj była jakaś opuszczona baza wojskowa. Widzieliśmy też to koło właśnie tutaj na tym moście i doszliśmy do wniosku, że to naprawdę duże koło, to coś mogło należeć do wojskowej ciężarówki. I cały czas, gdy rzucałem magnes, czułem coś właśnie tutaj, tak, widzisz? I tutaj jest coś metalowego i naprawdę jestem ciekawy, co jest ukryte pod tym wojskowym kołem.
Może to był kawałek drogi. Położony tutaj, żeby wojskowe samochody mogły wjechać do wody. To coś tak strasznie śmierdzi, tak? Jest tutaj. Może to było... Może to coś to nie tylko... Może to część samochodu, może to nie tylko koło, może to cały samochód. Ale naprawdę coś tam czuję, tak? To jest właśnie tutaj. Bardzo chcę dowiedzieć się, co to za rzecz. Ta rzecz jest ogromna. Naprawdę ogromna. Myślę, że musimy zdjąć tę oponę, żeby się tam dostać, więc spróbujmy. O rany. To niemożliwe. Potrzebuję jakiegoś kija, dużego kija. Nie, to nie działa. Wow, no dalej, no dalej. Myślę, że mam to. Nie, jeszcze nie, ale już prawie. Co jest grane? O mój Boże, miałem rację. To jest część tego samochodu. To miniaturowa ciężarówka lub podobny pojazd. Co jest grane? O mój Boże! To teraz jest kolejny dowód na to, że były tam jakieś wojskowe kary nie tylko na tamtym skraju, ale także na tym. Nie jestem pewien, czy łowienie na magnes jest tutaj całkowicie legalne, bo właśnie znaleźliśmy mnóstwo różnych rzeczy. Oczywiście, jeśli chodzi o pistolet, myślę, że muszę zadzwonić na policję. Muszę zadzwonić na policję w sprawie tego pistoletu. Co o tym sądzicie? Co powinienem zrobić z tym pistoletem? Napiszcie swoje komentarze poniżej. Więc jak napiszecie, zrobię to, co mi polecicie. O, o, coś się dzieje? Nie jestem pewien, czy to zgubiłem. Ups, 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 ups. Sprawdźmy to. O, co to jest za rzecz? Mamy coś. O, to nóż, no coś w tym stylu. To jest trochę dziwny nóż, muszę uważać, żeby się nie skaleczyć. Szczerze mówiąc, to naprawdę trudne, ale to... O rany, to coś jest dość stare i zardzewiałe, więc spędziło dużo czasu pod wodą, ale myślę, że to nie jest tylko...
Jeśli spojrzysz na tę część noża, możemy pomyśleć, że te rzeczy muszą być połączone z jakimś karabinem, jakąś bronią, żeby mieć taki rodzaj ataku nożem, a nie tylko trzymać nóż w ręku w ten sposób. E, bo myślę, że w tej formie ten uchwyt tutaj nie jest zbyt wygodny do walki, wiesz, to nie jest dobry nóż do walki w ten sposób, ale jest idealny, żeby zamontować go na broni i wykonać atak z przodu z bronią w ten sposób. Ale tak czy inaczej, jestem w stu procentach pewien, że to nóż wojskowy, niezwykły, to stary nóż wojskowy. Dobrze, widzisz, rzucam magnesem niezbyt daleko, bo moim zdaniem żołnierze z tej bazy wojskowej rzucali coś z tego brzegu, kto wie. I myślę, że właśnie dlatego jest tu tyle różnych znalezisk, dlatego tak łatwo dziś znaleźć jakieś wojskowe rzeczy. I teraz nie jestem pewien. O tak, mamy coś i to spadło. Z mojego magnesu coś, jakieś okrągłe znalezisko. O, co to jest? To jest coś ciekawego. O, o, chyba wiem. Czy mamy coś jeszcze? Nie, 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 ale to jest bardzo unikalne i naprawdę, naprawdę stare znalezisko. Nie jest pokryte rdzą, ponieważ zostało wykonane ze specjalnego metalu. To jest magazynek, magazynek na naboje do naprawdę, naprawdę starych broni. Możesz znać broń Thompsona. W moim kraju mieliśmy podobną broń, coś jak pistolet automatyczny i używała tych samych typów magazynków, więc mogło być pięćdziesiąt pięćdziesiąt nabojów dziewięć milimetrów ładowanych właśnie tutaj, w tym okrągłym kształcie. E, więc to było mniej więcej tego rozmiaru i strzelało się z tego, a karabin, karabin automatyczny trzeba było trzymać w ten sposób ręką, nie za specjalny uchwyt, tylko trzymało się ten magazynek i strzelało w ten sposób. Nazywa się to pepesza, więc wygląda to tak. Spędziliśmy tu prawie godzinę i znaleźliśmy mnóstwo rzeczy. Szczerze mówiąc, jestem już trochę zmęczony. Zmęczony, więc proszę, nie zapomnijcie zostawić lajka. Przypominam wam, że otworzymy tę wielką wojskową skrzynię. Jeśli pod tym filmem będzie tysiąc lajków, więc nie zapomnijcie zostawić lajka już teraz. Wow! Wow. Mam coś, coś ciężkiego.
Wow, co to jest? O rany, to broń, to karabin, o rany. Jest taki ogromny, co to jest? To jest takie wielkie, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Co jest grane, ta lufa jest taka długa. O mój Boże, nigdy wcześniej nie widziałem tutaj takich karabinów. Może to jakiś rodzaj karabinu snajperskiego, ale tutaj nie ma takich żadnych celowników optycznych do celowania i nie ma żadnych specjalnych rzeczy do celowania. Uch, co tu się dzieje? Mamy tutaj jakiś rodzaj liny, ale ona w ogóle nie jest przydatna. Jakiś rodzaj liny, żeby to obsługiwać. Nie wiem, dlaczego ta lufa jest taka, taka długa. Może to coś musi tu być, nie? Tutaj nie ma żadnych takich mocowań. Nie. Wiesz, co myślę? O mój Boże, spójrz na ten spust. To jest śruba. O, nie będę tego naciskał. Dobra, spróbuję. Nie, to nie działa. O mój Boże. Jak powinieneś z tego strzelać, to jest po prostu szalone. To w ogóle nie jest przydatne. To po prostu bezużyteczna rzecz. Nie sądzę, żeby to był prawdziwy karabin. Przynajmniej jeśli to jest prawdziwy karabin, wygląda jak D jeden ręcznie robiony karabin, więc ktoś go sam stworzył i w naszym kraju całkowicie nielegalne jest tworzenie broni, a ta rzecz jest całkowicie nielegalna. Myślę, że dlatego został znaleziony pod wodą. W każdym razie myślę, że znaleźliśmy dziś wystarczająco dużo dziwnych i strasznych rzeczy, więc nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować mój kanał, będę Ci bardzo wdzięczny. Każda pomoc się przyda, ponieważ wciąż jesteśmy początkującym kanałem. Wciąż robimy wszystko, żeby przygotować dla Was jak najlepsze filmy specjalnie dla Ciebie, więc jeśli nadal oglądasz, proszę, nie zapomnij zasubskrybować i wysłać ten film. Udostępnij mój kanał wszystkim swoim znajomym. Będę Ci bardzo wdzięczny za pomoc. Dużo miłości dla Was. Nazywam się Love. Do zobaczenia.